Na podstawie tego, co możemy zaobserwować na targach TAROPAK, zdecydowanie widać tendencja poszukiwanie rozwiązań automatycznych, zwiększenie wydajności i jakości przy jak najmniejszym udziale pracownika, czyli automatyzacja.
Myślę, że robotyzacja ma ogromne znaczenie. W szczególności wydaje mi się, że takim aspektem bardzo ważnym jest też ogromna zmienność rynków i zdecydowana zmiana upodobań konsumentów. Konsumenci aktualnie bardzo szybko zmieniają swoje potrzeby, za tym oczywiście zmieniają się również potrzeby dotyczące produktów, sposobu pakowania produktów.
Myśląc o opakowaniach, musimy mieć świadomość, że są one nieodzowną częścią e-commerce'u. Zabezpieczają one bowiem produkt podczas jego drogi, od sprzedającego do kupującego. Jednak także miejmy z tyłu głowy, że jest to koszt i to dla trzech stron. Zarówno sprzedających, którzy muszą takie opakowania zamówić i za nie zapłacić, dla kupującego, dla którego ten koszt prawdopodobnie będzie zaszyty w cenie produktu i to już stanowi poważny problem, ale jest to także koszt dla środowiska.
No, jesteśmy zadowoleni z tych targów, mamy duże zainteresowanie i widać, że system robotyzacji, paletyzacji i automatyzacji całych procesów produkcyjnych zmierza w bardzo dobrym kierunku.